Księże dziekanie, panie prezydencie, panie starosto, dostojni goście, szanowni państwo, koleżanki, koledzy z Rady Pedagogicznej, droga młodzieży Gimnazjum imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego w Rzekuniu. Zapewne wszyscy macie tę świadomość, że w mury tej szkoły wracam zawsze z wielkim sentymentem i jak się tu wchodzi, to przypomina mi się po prostu okres, kiedy byłem z waszymi odrobinkę tylko starszymi kolegami, kiedy robiliśmy krok po kroku w tej szkole, bo jak weszliśmy do niej, to podłogi wszystkie się ruszały, okien nie było i dach przeciekał. Następnie kilka lat zrobiliśmy remonty w tej części, w której jesteście. Później zbudowaliśmy tę oto salę gimnastyczną, później zagospodarowaliśmy teren dookoła szkoły i był taki czas, kiedy się budowało jeszcze boiska takie asfaltowe. Wybudowaliśmy też to boisko, które było przed tym dzisiaj kolorowe. No i teraz, kiedy przyszło pełnić zaszczytny urząd wójta gminy Rzekun i pojawiła się taka możliwość, że możemy jeszcze jeden obiekt sportowy poprawić, usprawnić, wybudować, można powiedzieć, od początku, to ani chwilę się nie wahałem, że będzie to boisko wielofunkcyjne przy gimnazjum w Rzekuniu. Chcę powiedzieć, że wcześniej wybudowaliśmy potężny obiekt, obiekt sportowy pod nazwą Orlik, na który również dostaliśmy dofinansowanie i tam kwota była ponad półtora miliona złotych wartość inwestycji. Dzisiaj, proszę Państwa, oddajemy do użytku młodzieży w sposób symboliczny boisko wielofunkcyjne, które kosztowało ponad trzysta dwadzieścia tysięcy złotych, z czego połowę tej kwoty otrzymaliśmy, czy yy, zabiegaliśmy o to, żeby dostać dofinansowanie ze skutkiem pozytywnym. Czyli w połowie to boisko zostało zbudowane ze środków zewnętrznych. Boisko ma wymiary czterdzieści trzy metry na dwadzieścia trzy, tak jak powiedziałem, wielofunkcyjne, ale do, do boiska, do za szkołą jest wybudowana też jeszcze bieżnia o długości siedemdziesiąt jeden metrów ze skocznią w dal i jest jeszcze miejsce do ćwiczenia pchnięcia kulą. Jak tu przed chwilą widzieliśmy, e, nasza młodzież w naszych gimnazjach, w naszych szkołach w ogóle rozwija się wielokierunkowo. Widzieliśmy wszystkie prawie dyscypliny sportowe, dlatego też wielofunkcyjne boisko jak najbardziej Wam tutaj, kochani, się należy. Mam nadzieję, że poziom ten, który tutaj dzisiaj już pokazaliście, będziecie go dalej rozwijać, ćwiczyć i że będzie sprawiało Wam dużo Radości i satysfakcji. Wiem, że korzystaliście do tej pory już przez długi czas z Orlika, ale jednak jest on oddalony od szkoły o jakieś siedem minut w jedną, czy może osiem w drugą, a więc to już był spory uszczerbek dla lekcji. Tutaj wychodzicie z, z szatni, jesteście na swoim własnym boisku. Co nie znaczy, że z Orlika nie będziecie korzystać, bo Orlik jest obiegany w godzinach popołudniowych i na pewno też będziecie z niego dalej korzystać. Kochani, ten, to hasło, które tutaj widzimy, wielkiego Polaka, świętego Jana Pawła drugiego, sport to najlepsza droga do pokonania granic. Właśnie tak myślę o tych granicach, bo są różne granice. Niektóre są nawet niewidoczne. I właśnie ta, o której tu mówił e, wielki Polak Jan Paweł drugi, jest to granica, której się tak naprawdę nie da zauważyć, a, to, a ta granica, byśmy ją najkrócej powiedzieli, jest to granica pokonania czasem samego siebie, własnego zmęczenia, własnego e, lenistwa czasem, czy jakiegoś takiego zniechęcenia. Myślę, że sport, możliwość uprawiania różnego rodzaju e, dziedzin sportowych, e, sportu jest e, takim właśnie miejscem, gdzie możemy czasem przekraczać właśnie te niewidoczne granice. Wszyscy to mamy, prawda? I wszyscy czasem się zapieramy czegoś, że będziemy to robić i mówimy wtedy słowiany zapał, zapał, wytrzymałem dwa dni, albo dwa tygodnie, albo dwa miesiące lepsi, a jeszcze lepsi dwa lata, a jeszcze lepsi. Ostatnio czytałem w naszej regionalnej gazecie artykuł, gdzie jeden z naszych tutaj mieszkańców powiatu, mając już dużo lat, zgromadził statuetki z uczestnictwa w wielu maratonach. czterdziestu ośmiu, jeśli czy nie pamiętam liczby, ale ogromnej liczby. Ale wiem, że tu w tej szkole są też pracownicy nawet. Jest pan Marek Żebrowski, jest Leszek Małkowski, którzy są dorosłymi ludźmi, pracują tutaj i biorą udział w maratonach. To są dobre przykłady właśnie dla was, jak to robić. Ba, żeby tylko oni, powiem więcej, jest tu Przemek Dąbrowski, który, no chyba nie muszę wam go reklamować, bo jego osiągnięcia znacie lepiej ode mnie. Jest jednym z najlepszych biegaczy, e, na pewno nawet w kraju, można już powiedzieć w tej chwili. No i cóż dodam, jest waszym nauczycielem. Przemek, pokaż się, chodź tutaj, chodź tutaj. Kochani, kochani, obiecałem sobie, że nigdy nie będę tak długo gadał, ale jak do was przyjdę, to nie mogę się powstrzymać. I te, i te, chciałbym wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Zobaczcie, wy dzisiaj siedzicie tutaj, jeszcze w szkole, jesteście, mówicie, za dużo matematyki, za dużo angielskiego i tak dalej. A za chwilę się okazuje, że to wszystko było Potrzebne, a nawet bardzo potrzebne. Macie tutaj, za chwilę, jak ja mówiłem nieraz na lekcjach jeszcze waszym starszym kolegom, co oni nie wierzyli, że za chwilę będziecie przecież brać odpowiedzialność za to, co tu robicie. No i zobaczcie, macie Przemka, który wziął odpowiedzialność za was, macie Patrycję, widzę, która angielskiego was uczy, a może narzekała czasem, że było za dużo. I macie tutaj choćby Bartka Podolaka, Bartek, pokaż się jeszcze, który przed chwilą był uczniem tej szkoły, a dziś jest radnym waszej, naszej wspólnej gminy. Także kochani, zobaczcie, jak to życie się szybko toczy. Ja chciałbym już kończąc życzyć wam, przede wszystkim gościom i pani dyrektor podziękować za organizację dziś, gościom za przybycie, a pani dyrektor za organizację e, tego spotkania, bo ono jest takim ważnym momentem podkreślenia, że inwestujemy w młodzież. No ale znowu nie mogę powiedzieć, że jeżeli inwestujemy w młodzież, to że tylko tu na terenie gimnazjum, bo przecież zbudowaliśmy tyle placów zabaw, budowaliśmy nowe boiska i będziemy je dalej budować. Budujemy praktycznie bez przerwy w którejś miejscowości e, place do rekreacji, czyli tak zwane siłownie napowietrzne. E, czyli przed, pod waszym okiem tutaj wznosi się przedszkole, które już za chwilę będzie miało dach, bo już mam więźbę dachową, żeby tych najmniejszych objąć. Wybudowaliśmy już w tym roku przepiękny plac zabaw, który czeka tylko na otwarcie. Także cały czas myślimy o tym, żeby, żebyście mieli lepsze warunki do funkcjonowania jako młodzież, jako dzieci tu na terenie gminy Rzekun, żebyście chcieli się z nią wiązać i chcieli po prostu e, aktywnie uczestniczyć w jej życiu. Natomiast kończąc już, serdecznie Wam e, gratuluję tego, że macie to boisko. Serdecznie Wam życzę, żebyście mogli z pełnym zapałem i samozaparciem, przekraczając granice, o których była mowa, mogli z tego boiska korzystać i żeby wyniki wasze sportowe w powiecie są i tak wysokie, a były jeszcze wyższe. Wszystkiego dobrego życzę.